W tym odcinku porozmawiamy o kolejnym ważnym elemencie elektronicznym biernym, o kondensatorze, ale najpierw rozwiązanie zagadki z poprzedniego odcinka. Jako zagadka było pytanie, jakie napięcie wyjściowe dostarczy taki oto dzielnik napięcia. Oczywiście wystarczyło podstawić wartości rezystorów, aby z obliczeń wynikło, że napięcie wyjściowe powinno wynieść dwa i osiemnaście setnych wolta. A może sprawdzimy to po prostu w praktyce. Zmontowałem tutaj taki dzielnik, jak na schemacie. Rezystory są dość dokładnie dobrane. Spróbujmy najpierw ustawić dokładnie dwadzieścia cztery wolty na wejściu dzielnika i zmierzmy napięcie na wyjściu. Widać, że rzeczywiście napięcie wynosi dwa i osiemnaście setnych wolta. A więc gratuluję tym z Was, którzy podali taką odpowiedź. Muszę jeszcze dodać, że klasyczny dzielnik napięcia nie będzie się nadawał jako zasilacz do różnych urządzeń, ponieważ jego wydajność prądowa jest bardzo niska i po podłączeniu do jego wyjścia nawet małego obciążenia, na przykład w postaci niewielkiej żarówki, spowoduje to drastyczny spadek napięcia i nic z tego nie będzie. A teraz wróćmy do tematu kondensatora. I znowu zaczniemy od naszych analogii hydraulicznych. Mamy zatem obwód rur wodnych, takich jak na rysunku. Po lewej stronie widzimy pompę wodną, która wytwarza nam ciśnienie wody w rurze. Będzie ona nam symbolizować źródło napięcia. Następnie widzimy zawór, który, tak jak kiedyś, jest odpowiednikiem wyłącznika prądu. Następnie mamy zwężkę, która, jak wiemy z poprzedniego odcinka, symbolizuje nam rezystor i wodomierz służący nam, jak pamiętamy, do kontroli przepływu wody, a obwód dodatkowo zamyka nam specjalny element z gumową szczelną membraną. Włączmy pompę i otwórzmy zawór. Co się będzie teraz działo? Pompa zaczyna tłoczyć wodę i zaczyna także wyginać membranę w elemencie na końcu obwodu. Część wody płynie również przez wodomierz i zwężkę, ale w pierwszej fazie, zaraz po włączeniu pompy, łatwiej było płynąć do membrany, aby ją wygiąć. Membrana wygina się oczywiście tylko do pewnego momentu, potem woda płynie tylko przez zwężkę i wodomierz. Kiedy zamkniemy zawór, membrana, która nie jest już naciskana przez ciśnienie wody wytwarzane przez pompę, zacznie się prostować i woda popłynie teraz przez zwężkę i wodomierz, ale w drugą stronę. Element z membraną, jak się domyślacie, jest hydraulicznym odpowiednikiem kondensatora. Energia mechaniczna gromadzona w membranie jest odpowiednikiem ładunku elektrycznego gromadzonego przez kondensator. Narysujmy sobie teraz obwód elektryczny będący odpowiednikiem naszego hydraulicznego układu. Mamy zatem źródło napięcia, wyłącznik, kondensator, zamiast wodomierza weźmy żarówkę. Włączmy napięcie, widać, że żarówka się zaświeciła i świeci się cały czas. Pokazuje to nam chwilę, kiedy woda płynęła przez zwężkę i wodomierz i kiedy membrana była już napięta. Teraz wyłączmy napięcie. Żarówka nam świeciła jeszcze jakiś czas, mimo odłączenia źródła napięcia. To pokazuje nam moment, kiedy membrana się prostowała i oddawała energię do obwodu z wodą, ale w drugą stronę. Tutaj energia zgromadzona w kondensatorze została przekazana do żarówki, dlatego świeciła ona jeszcze przez chwilę. Ale powstaje pytanie, co właściwie jest magazynowane w kondensatorze? Otóż w kondensatorze magazynowane są ładunki elektryczne. Mówimy także, że kondensator posiada pojemność elektryczną. Jednostką pojemności elektrycznej Jest farad. Oznaczamy go przez duże F, natomiast samą pojemność elektryczną oznaczamy jako duże C, tak jak napięcie oznaczaliśmy przez U, a natężenie przez I. Farad jest jednostką bardzo dużą, dlatego częściej spotkamy się z jego ułamkami w postaci mikrofaradów, nanofaradów i pikofaradów. Na planszy macie pokazane, jakie są to ułamki farada. Kondensatory są używane w elektronice do przeróżnych celów, jako elementy filtrów, jako elementy wygładzające napięcie, jako elementy sprzęgające i tak dalej. Oznaczenie kondensatora na schemacie jest takie i dość dobrze oddaje to jego konstrukcję. Są to po prostu dwie płytki przewodnika oddzielone izolatorem. Oczywiście nie wszystkie kondensatory są tak prosto zbudowane, ale idea jest właśnie taka. Od czego zależy pojemność kondensatora? Aby uniknąć pokazywania Wam kolejnych wzorów, można powiedzieć, że im większa jest powierzchnia płytek, tym pojemność kondensatora jest większa. Natomiast im odległość między nimi jest mniejsza, to również pojemność się zwiększa. Pewne znaczenie ma również to, co znajduje się między okładkami kondensatora, bo tak je nazywamy. Inną pojemność będzie miał kondensator, kiedy będzie tam powietrze, a inną, kiedy pomiędzy okładkami znajdzie się powiedzmy papier. Jakie jeszcze parametry oprócz pojemności ma każdy kondensator? Jednym z nich jest znamionowe napięcie pracy. Określa ono, jakie maksymalne napięcie może być przyłożone do okładek, aby kondensator nie ulegał uszkodzeniu lub aby nie zmieniły się jego główne parametry. Kondensatory mają jeszcze kilka innych parametrów, ale nie będziemy się na razie nimi zajmować. Interesuje nas na razie pojemność i napięcie znamionowe. Zbudujmy sobie jeszcze jeden prosty obwód z kondensatorem. Mamy źródło napięcia, kondensator i żarówkę. Czy po włączeniu żarówka się zaświeci? Nie powinna, przecież kondensator stanowi przerwę dla przepływu prądu, a jednak w momencie włączenia żarówka na chwilę zabłysła i zgasła. Jakim cudem żarówka się zaświeciła, skoro mamy ewidentną przerwę w obwodzie? Oczywiście nie ma żadnego cudu. W momencie włączenia prąd popłynął przez żarówkę dlatego, że kondensator był w trakcie ładowania i kiedy się już naładował, prąd przestał płynąć, podobnie jak w doświadczeniu z membraną i wodą. Widzę już, jak wielu z Was kręci głową z niedowierzaniem, jak żarówka może świecić, przecież prąd nie płynie przez kondensator. Doszliśmy zatem do ciekawego pytania. Pierwsza myśl, jaka przychodzi do głowy, to, że nie może, no bo jakim sposobem prąd może płynąć przez oczywistą przerwę w obwodzie? Ale przecież mamy dowód na to, że energia, jaka trafia do żarówki, no bo przecież ona na chwilę się zaświeciła, musi jakoś przejść przez kondensator. Kiedy podłączyliśmy kondensator do obwodu, to był on ładowany, gromadząc energię przy pomocy pola elektrycznego. I to właśnie pole elektryczne jest odpowiedzialne za transport energii między okładkami kondensatora w takim obwodzie. Można zatem powiedzieć, że przez kondensator nie może płynąć zwykły prąd, ale może przechodzić przez niego energia, która jest równoważna takiemu prądowi. To ciekawe zagadnienie omawiał także Dave Jones w swoim E E V blogu. Jeśli jesteście zainteresowani, pokazuję link.
Większość kondensatorów, z którymi będziecie się spotykać w praktyce, jest oznaczonych przy pomocy napisów nadrukowanych na elemencie. I znowu możemy spotkać takie oznaczenia jak cztery N siedem, mikro jeden, czterdzieści siedem mikro, sto P, sześćdziesiąt osiem N, cztery tysiące siedemset mikro F i tak dalej. Znowu tutaj podobnie jak przy rezystorach mamy zasadę wstawiania litery zamiast przecinka, czyli oznaczenie cztery N siedem mówi nam o pojemności cztery i siedem dziesiątych nanofarada, Mi jeden to zero i jedna dziesiąta mikrofarada, sto P to sto pikofaradów, sześćdziesiąt osiem N to sześćdziesiąt osiem nanofaradów, a ostatniego oznaczenia chyba nie trzeba tłumaczyć. Natomiast osobną sprawą jest oznaczanie napięcia znamionowego. Jest ono czasem podawane wprost, w woltach, a czasem jest kodowane za pomocą liter. Są to małe litery alfabetu i mamy na ekranie planszę, która nam podaje, jakie napięcie znamionowe odpowiada jakiej literze. Tolerancję natomiast oznacza się zwykle dużą literą alfabetu i znowu mamy na ekranie planszę, która wyjaśnia wszystko. Kondensatory typu S M D, czyli te małe kwadraciki do montażu powierzchniowego, oznacza się podobnie jak rezystory tego typu, czyli mamy trzy cyfry. I tak, pierwsze dwie oznaczają wartość, a trzecia liczbę zer i otrzymujemy wartość w pikofaradach. Czyli oznaczenie pięć sześć jeden to będzie pięćset sześćdziesiąt pikofaradów, jeden zero pięć to jeden mikrofarad i tak dalej. Niestety często dzisiejsze małe kondensatory S M D nie mają żadnych oznaczeń. Oznaczenia w postaci kolorowych pasków w przypadku kondensatorów nie są często stosowane, więc możemy chyba to zagadnienie pominąć, natomiast nie możemy pominąć pewnej szczególnej grupy kondensatorów, które będziemy spotykać bardzo często w układach elektronicznych. Kondensatory elektrolityczne to szczególna grupa, która została stworzona dla potrzeby uzyskania dużej pojemności przy niewielkich rozmiarach kondensatorów. Kondensatory takie mogą mieć różne wymiary, od takich do takich. Nie będziemy omawiać budowy wewnętrznej elektrolitów, bo tak się je czasem nazywa. Trzeba jednak wiedzieć, że mają one oznaczenie biegunowości i niestety trzeba uważać, przyłączając je do obwodu. Na schematach elektrolity oznacza się nieco inaczej niż zwykłe kondensatory. Widać, że wyraźnie zaznaczona jest ich biegunowość. Kiedy podłączymy kondensator elektrolityczny odwrotnie, czyli nie zachowamy jego biegunowości, może stać się coś takiego. Taki wybuch, choć może groźnie nie wygląda, może jednak uszkodzić nam oko lub mocno pokiereszować nam twarz czy ręce. Uważajmy zatem, uruchamiając obwody z elektrolitami. Również przekroczenie napięcia znamionowego elektrolitów może skończyć się podobnie. Zróbmy próbę. Mamy tutaj kondensator elektrolityczny na napięcie znamionowe dziesięć woltów. Podłączmy do niego na przykład dwadzieścia pięć woltów i zobaczmy, co się stanie. Oczywiście podłączamy zgodnie z biegunowością, czyli plus do plusa, minus do minusa.
Oznaczenie biegunowości jest proste. Nowy elektrolit ma dłuższe wyprowadzenie dodatnie, a na obudowie wyprowadzenie ujemne jest oznaczone grubą kreską. Kondensatory elektrolityczne dzielą się na dwie grupy. Są to kondensatory elektrolityczne aluminiowe, takich jest zdecydowanie więcej, oraz tantalowe, na przykład takie jak te. Oprócz tego czasem można spotkać elektrolity bezbiegunowe, zwane też bipolarnymi. Nie mają one biegunów, tak więc nie musimy uważać przy podłączeniach na biegunowość. Tolerancja wykonania kondensatorów elektrolitycznych jest zazwyczaj dużo większa niż innych typów i może wynosić nawet powyżej dwudziestu procent. Trzeba także wspomnieć o tym, że mamy dwie główne grupy elektrolitów o różnych maksymalnych temperaturach pracy. Jedna z tych grup pozwala na pracę do osiemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, a druga do stu pięciu. Nie będę Wam robił wykładu na temat budowy kondensatorów, ale trzeba dla porządku wymienić ich rodzaje. O elektrolitycznych już mówiłem, są jeszcze kondensatory ceramiczne, kondensatory foliowe z tworzyw sztucznych takie jak styrofleksowe, poliestrowe, polipropylenowe oraz kondensatory papierowe i mikowe, rzadziej już dziś spotykane. Każda z tych grup przeznaczona jest do innych celów i ma różny zakres pojemności. Do tematu rodzaju kondensatorów pewnie jeszcze wrócimy, dlatego tyle na dzisiaj w tym temacie wystarczy. A jak to będzie z łączeniem kondensatorów? Zacznijmy od połączenia równoległego. W takim przypadku pojemności obu kondensatorów sumują się. O napięciu znamionowym takiego zestawu decyduje ten kondensator, który ma takie napięcie niższe. Kiedy połączymy kondensatory szeregowo, ich pojemność wypadkowa zmniejszy się i możemy ją wyliczyć z takiego wzoru, jaki widzimy na planszy. A co z napięciem znamionowym? Teoretycznie napięcie znamionowe powinno być sumą napięć znamionowych poszczególnych kondensatorów, ale w praktyce przyjmuje się, że taki zespół ma napięcie znamionowe takie jak ten kondensator, który ma je najwyższe. Czyli jeśli mamy dwa kondensatory o pojemności dziesięciu mikrofaradów, jeden ma napięcie pracy pięćdziesiąt woltów, a drugi sześćdziesiąt trzy wolty, to po połączeniu ich w szereg otrzymujemy zestaw o pojemności pięciu mikrofaradów i napięciu znamionowym sześćdziesięciu trzech woltów. Tak trzeba przyjmować to w praktyce. Również kondensatory mogą przyjmować postać elementów o zmiennej pojemności. Kiedyś popularne były kondensatory takie jak na tej fotografii. Służyły one do dostrajania stacji w odbiornikach radiowych. Są też małe kondensatory zmienne, zwane trymerami, które jak, takie jak widzimy na fotografii. Trzeba zdawać sobie sprawę, że kondensatory zmienne mają zazwyczaj bardzo małe pojemności, zazwyczaj kilkanaście do kilkuset pikofaradów. Nie stosuje się kondensatorów zmiennych o dużej pojemności. Oznaczenie takiego elementu widzimy na rysunku. Obecnie strojenie odbiorników realizuje się już innymi metodami, dlatego kondensatory o zmiennej pojemności można spotkać coraz rzadziej.
Dzisiaj zagadka jest krótka. Jaka jest pojemność wypadkowa tak połączonych kondensatorów? Napięcie pracy dla uproszczenia pomijamy. Jeśli odcinek się podobał, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków na naszym kanale, no i subskrybowania go. Na Cupsell można zamawiać koszulki i gadżety z logiem Reduktor Szumu. Wpadnijcie na nasz profil R S Elektronika na Facebooku. Piszcie do nas na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pytania. No i zapraszamy na kolejne odcinki.